Gekon ruszył! Z kopyta! Idzie, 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 idzie! O! No i teraz Aro się szykuje. Zobaczymy, jak tam wygląda trasa. Tu na razie jest równo, wyasfaltowane. Oj, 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 to jest cały czas skręcenia. Dużo. Generalnie. O, widzimy, jak mistrz oklepuje. Oklepuje się z błocka. Sprawdza, on sprawdził właśnie, czy ma ręce, czy ma nogi. Wydaje się, że wszystko ma. Głowy jeszcze nie sprawdził, ale potwierdzam z tej odległości, że jeszcze jest. No i to chwila przed startem. O S pierwszy, przypominam, miejscowość Stronie Śląskie. Poszedł, idzie. Ale miota, nie miota, ale proszę. Idzie! I poszedł. Ło! I zniknął.